Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Welcome to Obsydian. Tak, kolejne PvP. Tym razem z serwera globalnego z Obsydianu. Tym razem ninja. Oj, ninjom dawno się nie bawiłem. Trzeba więc trochę zaszaleć i wziąć trochę PvP. Whatever. Więc zaczynamy. Na początek poleci Dosiu. Panie Dosiu. <laughs> Gdzie masz tą Dosię? No, Dosia nam znikła. Pozdrawiam w ogóle wszystkich tutaj, co wzięli udział w filmie nieświadomie, bo nieświadomie, ale mam nadzieję, że się nie ofochają. Pokażę oczywiście też wtopy moje, takie wiecie, w PvP, PvP, kurczę, coś się dzisiaj nie mogę wysłowić. Takie moje wtopy w PvP oczywiście, o to mi chodziło przede wszystkim. No i ja myślę, że większość z was może się spodobać właśnie zabawa ninją. No niestety mało ludzi chciało to PvP brać. A jak chcieli brać, to niestety były to koksy 90+. Więc po prostu było to ciężkie do wykonania. I sami zaraz zobaczycie, że większość PvP jest dosyć ciekawych. No i teraz kolejna ninja. Kryje się i PvP bierze. Taka jesteś, cwana, szczwany lis. Ja wiecie, co lubię w tych momentach? Że zazwyczaj ten, co pierwszy bierze PvP, czyli pani, akurat w tym wypadku musiała się pokazać. Bo się nie znika. Tak od razu. Znika się na przykład po, nie wiem, po pluciu znikasz i uciekasz. A potem krycie i uciekasz, i wirek, i szybki. A teraz PvP takie na dwa baty. Dwie, trzy ninja tak naprawdę. Teraz zauważyłem, że dopiero tutaj wzięła, tutaj jeszcze nie wzięła. Myślałem, że teraz weźmie ta. No ale patrzcie, jakie cwaniary. O, mamy jednego trupa. Będzie drugi trup? Będzie, będzie, będzie. Znikamy. Właśnie o tym mówiłem, że znikanie to krycie najlepiej zostawić sobie na koniec. O, 10k, 10k. Szkoda, że tak mało. To jest zawsze taka, wiecie, taki niedosyt, że ja tylko 10k, tak mało. O, i nie, tutaj powiem tak, PvP z bodziakami nie lubię.
Wiecie dlaczego? Zaraz się przekonacie dlaczego. Co z tego, że jest drugi, trzeci skill, czwarty skill, ale nie mogę odbiec i nie mogę wejść na to krycie. To jest najbardziej wkurzające. Bo tak to wszedłbym na krycie, poczekał na zasadzkę i z zasadzki strzelił. No i tutaj niestety jeszcze ten ekwipunek by się przydał jakieś 15 na miecze więcej. I myślę, żeby było dosyć ciekawie w PvP. No ale tutaj widzimy kolejne zabawy. No ja z nim wygrałem tylko raz, a on ze mną 4. Tylko nie wiem, czy ja to jedno gdzieś zgubiłem po prostu. Albo po prostu nie nagrałem. Takie klony, kurczę, tutaj stałem w tym M1, wszystkie staki plus 9. Wstyd. Dlatego chodzę w ubraniu na, nie wiem, 18 poziom. No najlepsze chyba tak naprawdę jak aktualnie. Okej, co my tu mamy? A, kolejne PvP, tym razem z łucznikiem. Powiem tak, jakbym miał zrobić tutaj ciekawe PvP, przyznam się, musiałbym siedzieć cały dzień i polować na ludzi różnych klas. Czy to body, czy to mental, czy to WP, czy to BM, czy to Archer, czy to Dagger. Na hellerów nie liczę, na smoki też nie liczę, bo to zazwyczaj są bufki. Więc by był hardcore, żeby zrobić takie PvP aktualnie na pelu. Okej, no to, ale macie teraz mentala, widzicie, jednak jakiegoś mentala znalazłem. W M1 po M1, pięknie, ładnie. Ja muszę tego mentala, a w ogóle seria Body kontra Mental będzie niebawem. Tylko muszę trochę poekspić. A i z tego też będzie odcinek. Kim się lepiej expi, ale to już niebawem. Już we wrześniu. I wiecie, co jest najgorsze na tych serwerach starych? Że tu każdy może mieć masę ABS-u. To jest tak, a zgaduj, zgadula, może tego się da pobić, czy coś. O. Ninja 8-9. Małe na razie szanse. Na razie, mówię na razie, bo będą lepsze oczywiście. Okej, kolejne PvP. Dobra, nie PvP. Chcemy zabić Kubusia Puchatka. On mnie bije z runicznego plus 9. By było ciekawie. Bez aury, bo bez aury, ale bije. A teraz taka mała zemsta. Okej, a ja was zapraszam na Facebooka, na bloga i na YouTube'a. Trzy moje rzeczy. I zapraszam też do wyzwania dla mnie. Zobaczymy, co wymyślicie ciekawego, a najciekawsze prace zostaną wykonane właśnie przeze mnie. Do zobaczenia i zapraszam do polubienia, subskrybowania i cokolwiek. Pa, pa.